Chodź, poznaj prawdę.
Teraz rozumiem. Dobra, no jesteśmy tu. Gumball, słyszysz mnie?
Słyszę.
No nie wiem, no ja nie wiem, jak mamy stąd wyjść. Mam niby to, ale jak mam nożem zniszczyć wenta? Nie da się! Aaaa! No nie da się. Ty może ty spróbuj.
No nie da się.
Masz, wyrzuciłem ci.
Daj, daj, daj.
Nie, no, teraz razem nie weźmiemy.
Halo, gdzie jest Neziak?
Cicho, cicho. Tutaj.
Witam cię. Przyszła do ciebie przesyłka. Proszę bardzo.
Co to jest? Jednodniowa pizza?
Ja idę, pa.
Ja tego nie zjem, to jest coś twarde jak kamień.
Poka.
Dobra. No patrz, no jednodniowa pizza. A nie da się wyjść teraz z tego noża. No nie. Co my teraz mamy? Dobra, zostawiam to wszystko. Dobra. Ja sobie zmienię łóżko na chłopie niebieskie, bo w ogóle mam swoje niebieskie łóżko. Dobra. Robocie! Mam sprawę. Gdzie?
Czy ktoś mnie wołał? Tak, słucham.
Ja.
Czy mogę pomóc?
Bo ogólnie ta pizza jest jednodniowa.
No dobrze, to ją zjedz. Zjedz ją.
No dobra, no. Ale dobra pizza.
No.
Robocie, robocie.
No co?
Chciałbym oprowadzić Neziaka po więzieniu.
No proszę, ja nie zrobię.
No proszę, ja nie zrobię.
Dobrze, czekajcie sekundę. Muszę coś zrobić.
Dobra.
Szybko, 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 szybko.
Dobra. A co jest z tym więzieniem? Jest jakaś toaleta, bo mi się trochę chce się załatwić.
Co jest z tym więzieniem? Jest jakaś toaleta, bo mi się trochę chce się załatwić.
Dobrze, mogę was wypuścić.
Nie ma.
Proszę.
O, a co tu jest?
A co to jest?
Tutaj nic nie ma.
O, tu jest kibel.
Tu jest kibel.
O, to ja chcę się załatwić.
O, to ja chcę się załatwić.
Możecie się załatwić. Proszę.
Idź.
Co to jest za...
To jest...
Przecież to jest to zielone, co widziałem w śnie.
Czy to jest zielone, co widziałem w śnie?
Idź, idź.
Ej, co? Ej, widziałem ten ślad. To jest od tego stwora. Ej, kibel.
Mam to dotknąć?
Dobra. Nie, zostaw to.
W ręce to mam.
Weź to, weź to, otóż. Ej, dobra,
Kran.
lejemy. Do końca.
Umyję ręce.
Ua, w końcu można pochillować. Może w końcu... Ja się nie myłem już prawie 2 tygodnie.
Ty.
No, w końcu.
Jego tutaj nie ma.
Dobra. Jeszcze umyję ręce, jak nie ma. Dobra.
No nie ma go.
Chodźmy stąd.
Ach.
Ej, kto to?
Ej, co? Ej, kto to jest? Jeden.
Jeden.
Aha.
Co jest bedrock?
Nie, nie możemy stąd wyjść. No kurde, dobra. A to co tam jest?
Tak?
No. O, stołówka!
Stołówka.
Ej, dobra. Ej. Ale muza.
Ale impra.
Ej, co jest? Ej, fajna ta stołówka.
To chyba na tej stołówce.
Ej, dobra, jem. Kanapka z serem.
Co to jest? Kelner?
Mm. O, kelner.
O, pizza.
Ej, kelner. Dasz mi pizzę, bo mam starą pizzę.
Halo, kelner.
Halo.
Tak, co ty chcesz?
Pizzę, bo mam starą pizzę. Jakbyś mógł mi załatwić, to byłoby zarąbiście.
Nie dam ci żadnej pizzy.
Nie dam ci.
No dobra, okej. Dobra, ale nie jestem tej jednodniowej, bez przesady. Jeszcze będę żygał. Będzie mnie bolał brzuch.
Tej pizzy się nawet nie da zjeść.
No właśnie, oszustwo. Ej, dobra, wbijam to. Cicho. No, szybko! Uciekamy! Dobra.
Spalona!
O, bubła. Dobra.
Ej, może da się tutaj wyjść jakoś.
Ej. Ja nie wiem, może się jakoś da, no.
Właśnie. Nóż, nóż.
I właśnie.
Co ty masz?
No patrz, tam jest jakiś nóż, ta książka. Nie wiem, no. Może nożem coś można zrobić.
Gdzie masz ten nóż?
A nie masz?
No nie ma.
A, tu jest ten nóż.
Tutaj rzuciłeś.
Zniknął! Nie, znikł. Co mamy teraz zrobić?
A ja mam go.
A masz! I co teraz z nim robimy?
Czekaj, chodź. Rozwalimy to.
Aaaa! No nie, nie da się.
Iść, iść. A, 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 a.
Nie da się. Ej, mam pomysł, chodź!
Nie da się.
Odetnij tą dźwignię. No i teraz otwieramy im, otwieramy im.
Iść. Mam.
Wbijaj, jeden, jeden dalej.
Wychodzić! Wychodzić! Wyjdź!
Jedynka dalej, dawaj, dawaj. Bierz to, teraz temu.
To jest bunt!
Ten, a ten ma w ogóle małą celę, co się stało? On chyba był bardzo zły.
To jest bunt! Wychodzić!
Dawaj, wyjdź.
Wychodzić!
Wychodź. Wychodź.
To jest bunt!
Wychodź.
Ała!
Dawaj, bijemy go! Bójka, bójka, robota nie ma, możemy go ich zabijać.
Dawaj! Bójka, bójka, bójka!
O. Tutaj, on coś zamawia, nie, to nasza stołówka, wypadł stąd, wypadł. Wypadł, wypadł, dobra.
Wypadł, wypadł!
A,
Dobra, mam pomysł, jak stąd uciec.
jak?
Strajk. Wentami.
No wentami, ale...
Rozwalimy to, chodź. Iść, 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 iść.
Ej, robot, słyszę robota! Robot idzie! Idzie do swojej celi, szybko, szybko.
Czy ja kogoś słyszałem?
Nie, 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 nie. Nie!
Halo. Co się dzieje?
Nie.
Nie oprowadzacie? Gumball, nie oprowadzasz kolegi?
Nie, oprowadził. Oprowadził już mnie.
Oprowadzi.
A, to dobrze. Mam nadzieję, że nie chcecie uciec.
A Kubiksonek mi coś wysłał, chociaż jakąś wysyłkę?
Idę do kibla.
No chyba nie.
Nie, nic nie wysłał. Idę do kibla.
Dobra. A to jest ta szansa. Mam tą pizzę, nie? Jak mówiłem, że jest twarda jak kamień, może da się nią wenty rozwalić. Aaaa! Dobra, rozwaliłem. Mam te drabinki. Gumball, udało się. Dobra, to jakoś tak się przechodziło.
Udało się?
Jest. No, idę. Dobra, czekaj.
Wypuść mnie, wypuść mnie.
Co tu? Czekaj, zaraz się przyjdę. Co tutaj jest? Jest jakaś klapa. Nie, dobra, tam nie idę, tam są roboty. To jest jakaś dalsza część. Dobra, idę, to chyba będzie prowadziło do wentylacji Gumbola. Dobra. Trochę ciężko się tam idzie. Dobra. Dobra, teraz będę musiał niszczyć ten went. Ej, widzisz mnie, Gumball? Gumball, patrz!
O, widzę, widzę.
Siema. Dobra, rozwalam to. O! Dawaj, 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 rozwalam to.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jest, dobra.
O, rozwaliłeś. A jak ja mam wejść?
Poczekaj. Mamy problem. Masz tą dźwignię? Powinieneś mieć, przecież miałeś dźwignię. To idź, no, to no idź tam do mojej celi i rozwalisz te drabinki i wyjdziesz.
Mam, a co to da? Dobra.
Dawaj. Dobra, dobra, dobrze.
Kurde.
Chyba ten robot ma ostrą... Dawaj, idź, idź.
Idę, idę. Otwórz.
Dawaj, dawaj. Mamy mało czasu.
Trzeba ślady tego.
No. Dawaj.
Niszcz to, niszcz to.
Niszcz to, no.
Dobra. Mam, mam.
Dobra. Wbijamy się. Jest, dobra, opuścimy to miejsce.
Rozbijamy się.
Dobra, musimy od razu, jak stąd wyjdziemy, musimy iść po Kubiksonka i uciekamy jakoś z tej wyspy. Nawet jak mam płynąć gołymi rękoma, nie? Nie ma szans, że to...
Powiedzieć ci coś?
Co to jest? Jakiś spadek.
Znasz tego Yetiego?
O, no znam. O co chodzi?
Ale z naszej wioski.
No tak. Ło! Co to jest?
Jego tu już nie ma.
Jak nie ma?
A co to?
Co to jest?
Nie ma.
To jest jakaś śmieciarnia. Tam to będą roboty! Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. To jest przecież praca robotów.
Dobra, ale ja ci coś muszę opowiedzieć.
Dobra, mów, mów, mów.
Yeti z Ziomkowic Wysłali go gdzieś, do jakiejś śnieżnej wyspy.
Jakiejś śnieżnej wyspy?
Słyszałem. Nie wiem. Ten taki dziadek.
Dziadek?
Ten, który cię zamknął.
Dobra, no.
Czy ktoś tutaj jest?
Cicho, jest tu. Dobra, chodź szybko, szybko, szybko.
O, Szybko, szybko, szybko.
Dobra, chodź, chodź na dół.
Dobra, chodź. Mam nadzieję, że nikogo nie słyszę.
Nie, on zaraz odpali tą śmieciarnię, musimy szybko parkour przejść.
I on zaraz pali tą śmieciarnię, musimy szybko parkour przejść.
Ach, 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 ach.
Iś, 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 iś.
Dobra. Jesteśmy gdzieś, co to jest?
Ojej.
No, to jest jakaś niszczarka śmieci. Dobra.
Ej, co to jest?
O, cicho, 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 cicho. Cicho, cicho, cicho.
Mam nadzieję, że nikogo tutaj nie ma.
Poszedł stąd? Tak, poszedł stąd.
On brzmi jak Baldi.
On poszedł wyjście ze śmiecia. Nie, dobra, musimy iść metrem, bo jest chyba palacz ognia. Nie mamy palacza ognia, wypadł z palaczem.
Wiesz,
Chodź, chodź tu. W ogóle jest nietoperz, dobra.
jakieś nietoperze tutaj są.
Chodź. To tak, to jest...
Co to?
Ej, przecież ja tu wychodziłem, ja tu... Pamiętam, jak jechałem, miałem lecieć rakietą, to tu byłem. Nie, nie możemy iść na... Nie możemy iść na ten.
Fu, jakieś zielone gluty.
Musimy... Chodź w tą stronę, może coś tam będzie.
Idę.
Musimy jakoś przetrwać. Musimy iść po Kubiksonka.
O, co to?
Co tu jest? To...
Stacja Pałac Yetiego.
Tu jest sąd, tu byłem. Musimy stąd, tutaj nie możemy być, przebywać. Tak, to będzie latarnia morska. Idziemy do latarni i tam przesypiamy. Jutro rano od razu idziemy po Kubiksonka. To jest nasz plan, rozumiesz, Gumball?
Dobra, rozumiem.
Ja cię dawno tak nie widziałem. Ja nie mogę, co tutaj się dzieje?
Ale co z Yetim? Co z Yetim?
Będziemy musieli po Yetiego popłynąć. Nie wiem, musimy Yetiego uratować. Nie ma też Yetiego.
Oh my god, oh my god.
Dobra, stawiam tą lampę. Reaktor ktoś odbudował, co? Jak to możliwe?
Co? Puka.
No widzisz, tam jest reaktor. Reaktor ktoś odbudował.
On był inny. On był inny.
Właśnie, on się zmienił. Dobra, nie, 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 nie. Dawaj, chodź szybko do...
Ty! A co jest na tej górze?
Chodź, chodź do latarni, chodź do latarni.
Idę, idę.
Dobra. Chodź na samą górę. Będziemy, jak wyskoczymy do wody.
Byłeś tu kiedyś?
Byłem na początku, jak pierwszy raz mnie ten robot Yeti, ten fałszywy Yeti nas tu oprowadzał.
Fałszywy? Nic nie widzę.
Ała! Wywalamy to! Wywalamy! O! O!
Wywalamy, wywalamy.
Dobra.
Spadłem.
Gdzie ty jesteś? Dobra, Gumball chyba spadł, dobra, zaraz tu na pewno wróci, jak nie, to po niego przyjdę. Więc dobra. Ja jutro idę, a na razie prześpię. O, jest. Ja idę spać, nie wiem jak ty.
Spadłem.
Jestem tak zmęczony. Dobra. Ah.